I powiem wam, że całkiem nieźle, a już jakąś praktykę mam, tak? Ja jeżdżę ze 30 lat <laughs> w ogóle różnymi autami na różnych oponach i powiem wam, że całkiem nieźle się zbiera na takim jak tutaj czymś, o, wciskam, wciskam mu, czy hamuję, praktycznie, no czasami się zapali ten ABS, ASR, nie, jak hamuję, ale to, o, teraz przyspieszam, no teraz przymrugał, że był poślizg przy przyspieszaniu. Cześć! Zima, przyszła naprawdę duża zima i to jest taki trudniejszy okres również dla Miśka, Polecam zajrzeć, jak ktoś jeszcze nie wie, cała playlista, jak kupowałem tego Miśka, jak tam go przerabialiśmy i tak dalej, i tak dalej. Powiem szczerze, że piszą do mnie też już no, moi widzowie, właściwie to dwóch, czy nawet trzech, bo ktoś też jeszcze się pytał, jak kupić, skąd kupić takiego miśka. Jeden gość fajny jest też z Łotwy, który wczoraj długą konwersację z nim prowadziłem, bo żebym mu pomógł, bo mówi, na Łotwie no bardzo trudno jest o tego typu samochody. Ma Fiata Scudo, ale takiego starszego, czy no takiego, który mówi, że nie, psuje mu się coś tam i nie chce już go. Chciałby też coś mniejszego, właśnie takiego, gdzie może wszędzie wjechać. No co umiałem, to mu tam radziłem. Jeszcze będziemy pewnie pisać. Także no <laughs> widzę, że jest zainteresowanie, ale wiecie co, zima to taki czas, gdzie takie miśki właśnie mają źle. Zobaczcie, jak to wygląda u mnie. Ja nim na co dzień nie jeżdżę jakoś, więc cały w śniegu zakopany. O, tak on wygląda, zobaczcie, bo on mi się nie mieści do garażu. Cały jest taki wysoki, nawet bez tej czapki. No i tak to wygląda, kurde. Ciekawe, czy odpali, słuchajcie. Cały w śniegu, nieruszany już chyba z 2 tygodnie, nie wiem, czy odpali. Ze 2 razy już mi nie odpalał, musiałem ładować akumulator, chociaż nówka jest, no wiem, psuję, niszczę ten akumulator w ten sposób, ale no nie mam czasu tak zawsze naładować. Zobaczcie, co z kolektorami, zobaczcie, jak to wyglądają te kolektory. <laughs> Tak to właśnie wygląda. Dolałem do ropy płynu takiego, żeby parafina się nie wytrącała. Po prostu kupiłem taki, no są różne takie płyny, a więc dolałem trochę do baku, mimo że ta ropa zimowa, ale on miał tutaj jeszcze dużo letniej, także no mówię, doleję, nie? A teraz zobaczę, czy on odpala w ogóle. Czy on odpala. Wow.
Cała tutaj pokrywa na miśku białe. Idziemy autentycznie po 2 tygodniach. Nie wiem, czy odpali, nie wiem, zupełnie nie mam bladego pojęcia. W tej chwili jest tutaj -3. Wygrzewane są świece. O, odpalił. Odpalił. No chwilę trzeba poczekać, nie? Aż taka kontrolka od świec zgaśnie. To widzieliście. No i misiek odpalił. No tak wygląda. Tu otwierałem drzwi, trochę się nasypało, ale tam trudno. No aż przykro trochę patrzeć, bo cała ta zabudowa tutaj jest. W zeszłym roku wyciągałem to, ale zaraz wam coś powiem, dlaczego zdecydowałem się jednak pozostawić na zimę to i o co chodzi z przeglądami. A teraz biorę się za szczotę i po prostu chciałem się nim przejechać tutaj po lasach kawałek, zobaczyć, wiecie, jak opony idą, bo to są opony wielosezonowe. Czyste szaleństwo na wymianie opon. 150 zyla, słuchajcie, 150 zyla. Ja mam takie opony wzmocnione. No jak go kupiłem, to on był na zimowych w ogóle, ale te zimowe były łyse. Powiem wam, że nawet wystawiłem je i ktoś kupił te łyse opony po 25 zł za sztukę. Te, które były tutaj, nie? Jak go kupowałem. A wtedy, ze 2 lata temu kupiłem, to jest 195 60 R16 i one są, gdzie jest ten symbol wzmocnienia? No zaraz może tu, bo tu w śniegu jest. Może na tej będzie pisać. Łatwo nie. No to nic, to biorę szczotkę. O, tu się gdzieś dokopiemy. Tu się gdzieś dokopiemy do symbolu. No i gdzie on tutaj jest? Taki indeks nośności opony. 93V. O, tutaj. 93V. To jest właśnie indeks, dlatego nośności one są troszeczkę wzmocnione. Tamte, na których był, miały chyba 97 czy 8, jakoś tak. Jeszcze trochę większe. Standardowe to są 80 coś, nie? No i to jest Chińczyk, słuchajcie. Triangle, tak? Triangle. Ale wiecie co? Taki ma to bieżnik. Ja może skręcę koła, to... Ja nie chcę tego reklamować, tylko po prostu pokazuję i zaraz zobaczę, bo chcę zobaczyć na takim super śniegu, jak te opony będą, powiedzmy, no z przyczepnością, nie? Jak one będą mieć z przyczepnością. Ja tutaj, o, skręcę koła, żeby wam pokazać bieżnik tej opony. To jest opona, no, taka bardziej budżetowa, tak? Tak wygląda bieżnik, słuchajcie.
No, latem, no one się troszeczkę tutaj w tych górach mają już takie skazy, bo w tych albańskich górach i na tych szutrach różnych, co jeździłem teraz nawet po Grecji, to kupę dróg bocznych szutrowych tam w tych filmikach na Olimp i tak dalej. Więc zostawiły ślad, słuchajcie, te greckie i albańskie drogi zostawiły ślad. Gdzieś są tutaj takie trochę pourywane jest te kanty, nie? Ale ogólnie spisywały się bardzo dobre. No ja wiem, bo powiecie, lepiej zmieniać. Owszem, lepiej zmieniać, tylko te zimy zawsze były liche, a teraz taka cena, czyli dwa razy bym musiał dać tutaj w mieście, dwa razy po 150 zł w roku, żeby wymienić same koła. No przecież, a nie tak dawno to były po 60 zł zmiana. No czyste szaleństwo z tym zmienianiem opon, a więc wielosezonowe muszą być i myślę, że to był, kurczę, dobry wybór. Jak sądzicie? Napiszcie w komentarzach. A teraz słuchajcie, to jest minus, to jest minus. Obczyścić taki samochód. Zobaczcie, co tu się dzieje. Obczyścić ten samochód normalnie, to ja nie sięgam, nie? Po prostu mało co. I powinienem, zastanawiam się, czy iść po drabinkę. Taką na V, nie? Żeby w ogóle ściągnąć ten śnieg. Policja złapie, to mi dadzą z 3000 mandatu. O! Za to, że śnieg jest że sypę, jadąc sypę śniegiem, sypię śniegiem tym, co jadą za mną. I wyczyszczenie takiego auta to nie jest jak osobówka. Zobaczcie, ile tutaj jest różnych tych zakamarków, od tych relingów i tak dalej, i tak dalej. Wow. Bardzo dużo. Zobaczcie, ile śniegu. I to jest ten śnieg, bo ja go trochę czyściłem wcześniej, ale nie odpalałem. To jest normalnie z 2 dni. No, także tyle czyszczenia. Patrz. No i ruszamy, i ruszamy. No, ruszył. Powiem wam, że niewygarnięty się... O, została tylko zielona trawa. Została zielona trawa, niewygarnięty śnieg był spod kół, także powiem wam, że on ruszył normalnie, jakby była wiosna, no.
I powiem wam, że całkiem nieźle, a już jakąś praktykę mam, tak? Ja jeżdżę ze 30 lat <laughs> w ogóle różnymi autami na różnych oponach i powiem wam, że całkiem nieźle się zbiera na takim jak tutaj czymś, o, wciskam, wciskam mu, czy hamuję, praktycznie, no czasami się zapali ten ABS, ASR, nie, jak hamuję, ale to, o, teraz przyspieszam, no teraz przymrugał, że był poślizg przy przyspieszaniu, ale powiem wam, że jest nieźle, jest nieźle. Także te opony uważam, że na takim śniegu, jak tu widzicie, to całkiem dobrze. No, kończy się bateria. O, całkiem fajnie sobie radzi, hamowanie. Nawet ABS się nie włączył, kontrolka. No, także trzyma się tej drogi. No wiecie, jak na takie warunki, to wiadomo. A teraz wam opowiem, jak wygląda ciekawie sprawa z przeglądami.
I powiem wam, tak się tutaj zatrzymałem, powiem wam, jak sprawa wygląda <laughs> dość śmiesznie z przeglądem tego, bo tu o nic nie chodzi, tylko dwie różne stacje i dwie opinie powiem wam. I powiem wam, jak jest. Na jednej stacji diagnostycznej pojechałem, taki gość mówi do mnie, nie, wie pan co, absolutnie nie. Absolutnie nie. Nie może, ja panu nie podpiszę żadnego przeglądu z kolektorami słonecznymi na dachu. Ja mówię, dlaczego? A on mówi, nie, bo nie, nie? Okej. No i mówi, co mu się nie podobało, co mu się nie podobało. Tu głęboki śnieg, ale pójdę. Nie podobało mu się to, że nie ma tylnych siedzeń. Mówi, no jak to? Samochód jest na 5 siedzeń, no tu taki bałagan, nie? No mówi, to ja muszę widzieć te siedzenia. Mówi, reszta to mnie nie interesuje, co pan tutaj ma. Czy szafki, czy tam coś, to jako bagaż, nie? Ale siedzenie muszę wstawić. A tutaj te tylne siedzenia są wyjęte. No i mówię, ale to naprawdę jakaś taka przeszkoda. No tak, kolektory, nie chcę widzieć kolektorów słonecznych i nie chcę widzieć, mówi, no boksy to mogą być, ale muszę widzieć te siedzenia z tyłu. Ja mówię, no mam siedzenia, nie dało się nic, nie? No nic, pojechałem na inną stację diagnostyczną. No i tamten gość mówi, no i mówię mu to samo, nie? On mówi, jaki problem? Mówi, to ja to nie widzę żadnego problemu, nie? No niech pan przyjedzie i mówi, w porządku, nie? A ja mówię, no nie ma tych tylnych siedzeń. A no to co, no po prostu pan sobie wykręcił, tak? Ale samochód jest zarejestrowany normalnie na 5 siedzeń. Pan sobie go wykręcił, przewozi jakiś bagaż, no to co mnie to obchodzi, co pan sobie tam wozi, nie? <laughs> Ja mówię, kolektory też mam, no bo mogę je rozkręcać, ale to jest trochę roboty. A on mówi, nie, nic, wie pan, ma pan relingi dachowe, nie? Mówi, ma pan relingi dachowe, to co mnie obchodzą kolektory? Nie, nie, on powiedział tak, co mnie obchodzi, co pan sobie na tym przewozi, nie? No i widzicie, na tych relingach. No i widzicie, dwie sprawy, dwie stacje diagnostyczne. Tu jest wiele stacji diagnostycznych, ale dwóch diagnostów <laughs> i jeden strasznie uparty, a drugi mówi, nie ma problemu, nie? No i sprawa teraz wygląda tak, że dlatego mówię, nie będę tego rozbierał jak w zeszłym roku. Ja wam tu pokażę, jak to wygląda. O, otworzę klapę. To wszystko jest tak zrobione, ja przypominam, to jest wszystko na kanale moim, tam gdzie ja to robiłem. Jest wszystko przykręcone, jest wszystko przykręcone na śruby, dwie. Tutaj to są punkty mocowania pasów montażowych, nie? Klamry takie solidne. Także tutaj mam to.
Na dwóch śrubach całą tą ławkę, a nie ma możliwości, żeby w ogóle się to przesunęło w czasie jazdy. I identycznie zrobiona ta szafka. Ona jest na stalowym profilu i ten profil jest też w dwóch miejscach do tych samych pasów przykręcony. No to jest brudno, widzicie trochę, bo jeszcze kiedyś się kawa wysypała nam gdzieś w tej Grecji. No, także tak to wygląda. I w sumie to jestem zadowolony. Nie muszę tego rozmontowywać, bo na co dzień go nie używam. No i jest ok. Dorobiłem sobie przy okazji, powiem, taki uchwyt do monitora. To taki właściwie mały telewizorek z funkcją telewizorka. Taki monitor mam. No i będzie można sobie tutaj coś oglądać. Na 12 V jest ten telewizorek. Także fajnie, to przy okazji. Tutaj na nity, no nic się nie stanie, po prostu tak na nity to przynitowałem. O, i tak to wygląda. Dlatego go nie rozbieram, bo po co? I tak właśnie taka mała przejażdżka. No muszę trochę go używać zimą, bo no on się zastoi zupełnie. <laughs> Nie jest to chyba dobre, zwłaszcza w przypadku diesla. No, także zadowolony jestem z opon, zadowolony jestem właśnie z tego, że nie muszę tego rozkręcać. Widzicie, tak jest gdzieś w Polsce, nie wiem. No trzeba szukać na przykład. Nie, jeden diagnosta mówi o tej stacji diagnostycznej. No jeden diagnosta wszystko mu będzie przeszkadzać, a drugi no troszeczkę bardziej życiowy i okej, mówi, no przecież cóż tam, no. No tak to jest. I wieczorem jeszcze podjedziemy, doczyszczę tego miśka z tego śniegu. Podjedziemy wieczorem na jarmark bożonarodzeniowy w mieście, jest taki teraz organizowany. Jakieś tam <clears throat> śpiewanki dziecięce, jacyś handlowcy, budki jakimiś lokalnymi wyrobami i tak dalej, i tak dalej. Także na razie to wszystko. Cześć!
Poducha, poducha, już po Jezus w żłobie leży, na śniegi każdy wierzy, zobaczy malucha.
Malucha.
Wysokości dziecięcy słychać śpiew, niebiański pokój płynie do naszych serc.